Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Bartek i Kacper, a w dzisiejszym odcinku lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem z Farminga 20 i rozpoczynamy na nowym zapisie. Bo pomyślałem, że jednak wam się może znudzić i grać na jednym zapisie przez tak długi czas, więc zaczynamy nowy zapis. Jest to zapis C. Nie ma tu ani D, ani E, nic nie ma nic. To zaczynamy, kontynuujemy. Wczytuje nam się gra i zobaczymy, co mamy do zrobienia na naszych polach. Ale zobaczymy. Ale po prostu chciałem zacząć, bo granie tak na jednej mapce to jest trochę nudne. Witamy w grze Farming Simulator. Czy chcesz rozpocząć krótkie szkolenie, które pomoże Ci zdobywać podstawową wiedzę o grze? Nie, już bardzo długo gram w Farminga, więc nie potrzebuję takiej wiedzy. Okej, jak widzicie, dysponujemy bardzo dużymi pieniędzmi, bo to 100 tysięcy i jesteśmy chyba w innym miejscu. Nie, dobra. Jesteśmy w miejscu tym samym. Zaczynamy sobie, zatrudnimy sobie pracownika może. Albo na razie sami pokosimy. W wczorajszym odcinku też było koszenie. Świetnie podjedź do pola, by rozpocząć zebranie pszenicy. Użyj gazu, Aha, dobra. No to już to wiem. No i jeszcze tam coś przyczeka na mnie. Nie, no ja po prostu wiem wszystko dobrze o tej grze. A może ja nacisnąłem niechcący tak. O, to by było wtedy słabo szkolenie. No, chyba nacisnę raczej tak. Ale ładne pokosy, ładniejsze niż w poprzednim odcinku. Co znowu? Co tu znowu przyszło? Idzie ci całkiem nieźle. Zazwyczaj będziesz mieć mnóstwo pracy w gospodarstwie, więc dobrze jest zatrudnić pracowników. Na dowolnym panelu będzie widoczna informacja, czy dane zadanie może być wykonywane przez pomocnika. Okej. No dobra. Oni pokazują, żeby co? A, pomocnik będzie teraz wykonywał to zadanie aż do jego ukończenia lub do chwili zapełnienia pojemnika kombajnu. Może zająć się innymi sprawami. Użyj przełącznika pojazdu. A, no to dobra, to już wiem. To tutaj.
Wszystko dobrze wiemy, co tu się robi. Dobra, to jedziemy sobie. Wszystko wiem, oni myślą, że ja nie grałem. Ale ja już grałem, bo widzieliście, że mam dwa zapisy. Na jednym mam strasznie dużo kasy, nie wiem dlaczego, bo jak weszłem na pierwszy zapis, no to miałem tyle kasy. Okej. Świetnie, na razie wystarczy. Możesz dokończyć to pole później, jeśli chcesz, albo zatrudnić pracownika, żeby zrobił to za ciebie. Teraz przełącz na drugi ciągnik. Okej. Nie zatrudnij pracownika, bo nam będzie żerał kasę i pracownik nie robi tego lepiej niż ja. Bo pracowniki są takim po prostu komputerowym graczem. Bardzo dobrze. Aktywuj pojazd, by wyłączyć siewnik i zacząć obsiewać pole. Jeśli chcesz wybrać... Hej, okej. Czyli tutaj możemy sobie naciskać i to wtedy będzie nam się zmieniać po prostu uprawa. Chcemy zasiać, więc ja bym może zasiał soję, bo soja jest najbardziej opłacalna. Nie będę siał pszenicy, bo pszenica nie jest droga. Okej. Lecimy sobie. Aha, i nie martwcie się, że nie będzie odcinków z Farminga 19, bo na razie nie mam czasu i nie będzie, ale później może będą, więc tam źle powiedziałem w odcinku informacji o kanale. No i jednak tam będzie, ale dopiero po remoncie. To gdzie będzie tak gdzieś w styczniu, początek lutego, tak coś mi się wydaje. Więc spoko. Dobra, lecimy sobie na razie, będziemy sobie tylko siać. Poagregujemy sobie może później, albo poza odcinkiem poagreguję. Chwilę będzie trzeba podłączyć przyczepę. Jak widzieliście na zapisie tamtym, którym grałem w poprzednim odcinku, mieliśmy Valtrę. I tu Valtrę sobie kupiłem, żeby ciągnąć przyczepę, a widzicie, że bez tej Valtry no jest troszeczkę ciężko. I oni tu myślą, że jak wystarczy przejechać pas, no to będzie praca ukończona, a tu jednak jest inaczej, trzeba zrobić pole do końca. Nie ma tak, że na przykład czasami się nie chce, tam zawsze trzeba kończyć. No to taki mały błąd, ale dalej polecam tą grę, jest fajna. Tu jakieś tylko opcje grafiki można ustawić. Ja mam chyba grafikę na maksa ustawioną i powiem wam, że naprawdę dużo ściąga.
Dobra. Myślę, że jeszcze tak gdzieś z trzy rzędy zrobimy. Zatrzymać się trzeba. O, zapomniałem. Ten farming się o wiele, wiele różni od tamtego, który był 2 lata temu, 4 lata temu. 14 grałem i chyba nawet mam. 18 też grałem. No i 19 teraz też mam. Ja za tą grę nie zapłaciłem, wystarczy tam po prostu, jak mówiłem wam w odcinku, wystarczy tylko napisać, jak pobrać i tam będą w odcinkach będą linki, żeby tą grę ściągnąć. No i dobra, no i to chyba wszystko na temat tej gry, jak ją pobrać. Jeśli nie wiecie, no to możecie napisać w komentarzach, jak nie wiecie, to zapytajcie się na przykład w komentarzach, jak to pobrać. Ja wam mogę wtedy w komentarzu link podesłać. No i też zapraszam do subskrypcji oraz łapki w górę i dzwoneczka, żeby nic was nie ominęło, bo niedługo będziemy robić live'iki może z tej gry, albo nie wiem, jeszcze z jakiejś. Napiszcie, jaką grę chcecie jeszcze, żeby była na naszym kanale. To postaram się wtedy ją pobrać i będziemy sobie w nią grać. Zrobimy serię z tej gry. Dobra, myślę, że już tyle wystarczy. Ja jeszcze dokończę poza odcinkiem i dzięki za oglądanie w tym odcinku. To by było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć.